Witajcie drodzy widzowie w kolejnym materiale. W dzisiejszym filmie kontynuujemy przeprawę z malowaniem i składaniem białej. Minęło kilka dni, odkąd odstawiliśmy auto do Łukasza. No i jedziemy zobaczyć, jak tam wygląda sytuacja, czy prace jakieś poszły do przodu. Także zaraz się wszystkiego dowiemy. Jesteśmy na miejscu, jak widzicie już Łukasz bardzo poszedł z robotą. W ogóle to cześć, mikrofon już Ci dałem.
Nie?
Powiedz mi, jak wygląda następny etap, bo mi się to już podoba w sumie tak, mogłoby zostać nawet.
No teraz tu będę matować go i, i co, podkład jeszcze akrylowy i już, już kolor.
A to, co teraz tym, co pomalowałeś?
To jest epoksyd, bo było zdarte do gołego blachy i po prostu nałożyłem epoksyd, żeby się to trzymało.
Boże. Mówiłem ci, Łukasz, żebyś się nie spalał, a ty kurczę robisz jak wóz na wystawę. Dobrze wygląda, naprawdę. Fajnie, wnęki mam pomalowane, widzę tutaj.
W macie.
Z tyłu. Tutaj też dobrze będzie. W sumie fajnie, bo ja, ja myślałem, że ty w ogóle z zewnątrz będziesz tylko malował i wtedy myślałem, że jak będzie klapa zamknięta i będzie szpara, to będzie coś widać, a to będzie...
A bo wszędzie kolorem, tak, tak, pomalowane będzie, no.
Bo tutaj też wszędzie kolorem wszystko będzie pomalowane. Ekstra.
Klapkę też od środka, tak żeby będziesz miał panie.
O, ciekawe jak sobie poradzi to, czy nie będzie pękać. No dobra, nieważne, no.
To wiesz co, ten, jeszcze nałożę coś na to.
Mhm.
Po swojemu delikatnie sobie, aby było trochę kulturalnie.
Dobrze, a powiedz mi to w takim razie, jak wyglądają kolejne etapy pracy, jakie masz plany?
Teraz no, matowanie, podkład akrylowy i dalej to już tylko lakierowanie będzie praktycznie, nie?
Mhm. Czyli będzie jeszcze tak matowane auto, potem będzie polakierowane raz podkładem, potem jeszcze raz matowane i potem kolor i bezbarwny na to jeszcze.
Podkład jeszcze raz matowane i raz dokładnie i no dokładnie, żebyś miał no jak nie cztery.
No to jeszcze ze trzy razy to będziesz malował. Nieźle.
Także będzie cały już po...
No super.
Już myślę, że przyszły weekend będzie kolor.
Tak, już przyszły weekend, czyli co, w przyszły weekend zabierzemy budę, tak?
Dokładnie.
I może y, mówiłeś coś, że chciałbyś mi oddać wcześniej drzwi na przykład, żeby Marcin mógł sobie...
I drzwi tak, jest, no dokładnie, z klapą i maską jeszcze, nie?
Mo- mhm.
Także już będziesz miał praktycznie tylko później zostaną błotniki, zderzaki, jakieś tam listwy progowe, spoiler.
Aha, to drzwi będzie można założyć normalnie na samochód, nie trzeba będzie.
Na budę, żeby pojechało.
A potem ewentualnie po graty przyjadę dostawczym, tak?
Już busikiem. No dokładnie, na autki.
Dobra. No super to wygląda. A tu progi są jeszcze, zapomniałem, Marcin dziur nawiercił.
Dokładnie.
Bo tu będą progi plastikowe, tak.
Nakładki progowe.
Nakładki progowe będą zamontowane, tak że będzie to wyglądać. A jak ogólnie? Co powiesz? Straszna robota? Tragedia była wielka?
Trochę darcia, trochę darcia było, powiem ci, wiesz, tego czerwonego było grubo.
Było darcia, no. Tak?
No.
A czerwony to był sprayem malowany.
W sprayu, no, który nie wystygł, kurczę, było darcia oporowo, ale, ale dobrze jest.
No. Mhm. No dobra, ale to fajnie, bo przynajmniej zdjąłeś kilka kilogramów tej starej farby. Teraz jak się wyrówna, to wyjdzie na to samo mniej więcej.
No, po ważeniu worka trzy kilo zeszło, nie?
Tak? <laughs> Trzy kilo farby, nieźle. No dobrze, każdy kilogram się dla mnie liczy. Coraz bardziej mi się podoba.
Super. No to co? Widzimy się w takim razie w przyszłym tygodniu przy odbiorze auta mniej więcej.
Dokładnie. No już na pewno.
Dobra, to do następnego, cześć.
Dzięki. No na razie.
Coraz lepiej to wygląda. Fajnie, już mi się podoba ten kolor, który jest w tej chwili. A to jeszcze przecież pójdzie podkład akrylowy, tak jak Łukasz mówił, i jeszcze dodatkowo na to pójdzie kolor później. Także bardzo bystro to idzie, fajnie, kilka dni dosłownie minęło, Łukasz już jest na takim etapie. No i dobry pomysł jest też z tym, że odda nam auto w przyszłym tygodniu i od razu powiedzmy z pomalowanymi drzwiami, więc Marcin będzie mógł już sobie uzbrajać na przykład szyby, tam ładować drzwi, uzbrajać i takie rzeczy. A w międzyczasie Łukasz pomaluje jeszcze te zderzaki, spoiler i tak dalej, klapę i te wszystkie inne rzeczy. A Marcin w tym czasie już będzie składał auto, także mam nadzieję, że uda się troszkę przyspieszyć. Już się nie mogę doczekać efektu końcowego. Przydałby się ktoś, żeby porobił dobre zdjęcia, bo przecież e, dopóki będzie ładna, no w ogóle zanim przed pierwszym wyjazdem na tor powinny być porobione zdjęcia i dopiero później wyjazd na tor. Także widzimy się pewnie za kilka dni przy następnym etapie. Przyszedł czas, że można zabrać białą, a aktualnie czerwoną do Marcina na składanie. Podobno tam jeszcze nie wszystko jest pomalowane, no ale samochód już jest pomalowany i kilka części. Także wziąłem kilka kocy, szmat różnych wrzuciłem do auta. Jedziemy po Marcina, no i jedziemy do Łukasza zabierać wóz. Także zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Lawetka już czeka. Idziemy zobaczyć, jak wygląda czerwony. O w mordę, nie przyzwyczaję się, ale dziwnie. Okej, no fajnie wygląda, szybko. <laughs> Czerwony to szybki. Dobrze będzie wyglądać, naprawdę mi się podoba. To co? Ładujemy na lawetę? Dobra. No tak, ta zaślepka też dobrze wyszła. Ekstra. O.
No, powiem ci, że nawet spoko by były, kurwa, tam.
A to drzwi są, fajnie. Wnętrze jest czarne, więc Łukasz pomalował drzwi, środek na czarno.
A, no.
Z zewnątrz jeszcze są?
Z zewnątrz są jeszcze białe. To co jeszcze zostało?
Drzwi, błotniki i atrapa.
Drzwi, błotniki, atrapa, no. No to, to w takim razie nie będziesz i tak miał co składać. Ewentualnie maskę tam można trochę powoli, nie?
Ale to i tak raz z botnikami trzeba.
Czyli nie ma żadnych części luzem do zabrania dzisiaj.
Zderzaki. Zderzaki.
Co są?
Zderzaki.
A, okej, no to dobrze, że wziąłem koce w takim razie. To zaraz owiniemy. To co, ładujemy najpierw furę na lawetę?
No tak.
Dobra, no to wpakuj się, Marcin.
Wjeżdżamy.
No. Marcin mówi, że tak w cieniu to wygląda trochę wiśnio, jak wiśniowa, a nie czerwone. Zobaczymy na, na tym, jak się wyjedzie na światło dzienne.
Spójrz w lusterko! Fajnie, wnęki pomalowane, nie? Się drzwi otworzy, będzie dobrze wyglądać.
Żeby tam nie zakaczył, wiesz, ale to...
Jak z przodu?
Jeszcze, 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 dawaj, dawaj. Jeszcze, możesz spokojnie, jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. O, jakie tarcze kolorowe. Chyba jeździły. Kurde, no nie przyzwyczaję się do tych samochodów, ja pierdzielę, zupełnie inny wóz. Fajnie wygląda. Myślałem, że będzie taki czerwony, czerwony. On jest taki bardziej...
Ale wiesz co, nie ma słońca i dlatego według mnie, no.
A, myślisz, że na słońcu, nie?
Tak, no.
No to czyli będą dwa kolory. Jeden będzie inny na słońcu, inny będzie w cieniu. Fajnie.
Nie, bo i molar na sto procent, nie?
No, będzie widoczna, to też jest ważne. Żeby na torze, jak ktoś spojrzy w lusterko, żeby żarówa świeciła w oczy. Podoba mi się. Super wyszło. No teraz to trzeba zabezpieczyć papierkiem. Nie można bezpośrednio, żeby się nie porysowało.
No, teraz trzeba delikatnie.
Dobra, maska przytrytkowana, nie powinna odlecieć.
Wcześniej to na drucik można.
Mam bażanta jeszcze.
O, fajnie, i progi na dół. I wnęki wszystkie. Nowy wóz, kur.
A klapkę ci przywoziliśmy, czy nie?
E, mam, no. To wczoraj malowałem te i zapomniałem. Jak byłem pistolet, moją klapkę mogłem, ale no.
Te, te, te elementy metalowe to normalnie może polerować, nie?
No.
W razie czego.
To plastik też możesz polerować.
Strasznie intensywny ten kolor jest taki, aż szczypie w oczy. Ale to dobrze, no. Jak nie ma słońca, tak jak teraz, tylko już yy, zachodzi, to ona jest wiśniowa, a nie czerwona. Nie mogę się doczekać, zobaczymy ją, jak będzie wyglądała, jak będzie w pełnym słońcu. Kurde, teraz jeszcze inaczej wygląda, już trzeci kolor jest na niej, nie? W zależności od tego, jak światło pada. Koła zostają srebrne, absolutnie nic nie rusza, będzie pasować. Ja nie rozumiem, jak sobie ludzie robią czarne koła, kurczę, to jest w ogóle zmniejszasz tak, że jakbyś kół nie miał, prawda?
Zmniejsza średnicę, no.
Idealnie, dawaj na wprost. Dobrze jest. Dobrze, dobrze. Spokojnie, zajdzie bez problemu.
No, czasami wiesz, potrafi podskoczyć ten najazd, kurwa, i...
A, najazd, okej. Już widać, że w środku jeszcze inny kolor od światła takiego. O patrz, zaczęła się świecić, jak lampy zaczęły na nią ten światło rzucać.
Co? Kolejny kolor?
Tak.
Nie, w słońcu będzie żarówa.
Tak, tak, na słońcu będzie super wyglądał. Ogólnie dobrze wygląda. A teraz zauważyłem, jak to powychodziło. Zobacz na klapę tylną, jakie laminaty są krzywe, jak się pomaluje z połyskiem i popatrzysz, to są... To, widzisz?
Tak, widać, no. Widać.
No.
No.
Nie to co blacha, niestety. No dobra, nieważne, to jest auto do ganiania się.
Na, na superdachu, na tej zaślepce najwięcej widać.
No tak. Fale Dunaju. Dobry. No nic, zrzucam, idę po zderzaki w takim razie.
Wiesz jak to, wiesz jak teraz wygląda? Jak e, candy kolory. Z palety candy jak wygląda teraz, no.
Hmm. No tak, w tej chwili jest wiśniowy.
No, to jest no.
To prawda. Fajnie, nie? No jak dojdą lampy, yy, lampy będą, wiesz, no białe, w sensie, no przez szklane i tak dalej, dojdzie te wszystkie elementy dookoła. Yy, klamki czarne dojdą, do, dojdą szyby z tyłu, lampy dojdą i tak dalej, no to zupełnie inaczej pewnie to będzie wyglądać.
Szyby też dookoła będą czarne.
No tak, będzie pasować.
No.
To akurat bardzo dobrze. Zakładasz tylny?
No. Tylnego nie ma jak założyć.
A, okej, dobra. No dobra, to dzwonimy do Hansa w takim razie, żeby przyjechał tutaj i zrobił porządek. Jest trzy dni później, jedziemy w tej chwili do Łukasza odebrać błotniki. Chyba błotniki, już w sumie nie wiem. Kolejne graty są już pomalowane, także odbierzemy i zawieziemy do Marcina. Myślę, że pod koniec tego tygodnia, dzisiaj mamy środę, będziemy mieli już skompletowane wszystko. No i w sumie Marcin może już zaczynać składać. Błotniczki już gotowe. Patrzę, co to jest? Coś nie wyszło, a tu po prostu dziura na poszerzenie. O, drzwi też już gotowe, super. Kurde, za mało kocy wziąłem, nie wiem, chyba będę musiał pojechać do domu po koce albo dwa razy obrócę po prostu, no. Boję się, żeby się nie porysowało teraz. A, zapomniałem, wnęki są czarne, tak? No tak.
Kleiłem się tam, to zrobiłem zaraz.
Ekstra. Dobra, no to ja idę w takim razie pakować te błotniki na razie i zobaczę, czy będę miał miejsce, jak mi się uda zabrać na razem. Chociaż błotniki to można, bo on będzie leżał na tym i na tym, nie? To to nie przeszkadza. Dobra, no to powinienem się zabrać. To idę przygotować samochód. Jakoś się udało spakować. Trzeba jechać bardzo delikatnie, powolutku. <laughs> I drugi błotnik dałem tutaj. Także jedzie na miejscu pasażera. Powinienem najpierw pojechać na stację benzynową, bo mam dziewięćdziesiąt pięć kilometrów zasięgu. No ale nie chcę jechać z tymi błotnikami i tak dalej jeszcze dalej, tylko bezpośrednio do Marcina po to, żeby się tam nic nie porysowało. Bardzo delikatnie jadę, bo w ogóle mam fantazję tak raz na pół roku w związku z tym, że jeżdżę non-stop tą samą trasą, tym samochodem, to z nudów po prostu raz na pół roku uskuteczniam eco-driving. I patrzcie, jakie mam wyniki tym razem. dziewięćdziesiąt pięć kilometrów zasięgu. Mi zostało tysiąc czterysta sześćdziesiąt dziewięć kilometrów. A spalanie mam cztery, no ustaw ostrość, cztery przecinek siedem. No i myślę, że spokojnie cztery i pół litra bym zrobił na tym baku, no ale niestety był taki moment, że musiałem wyjechać na autostradę i przejechać dłuższy kawałek. No, a jak wiadomo, na autostradzie nawet przy prędkości powiedzmy dziewięćdziesiąt czy sto na godzinę to ten samochód będzie więcej palił, bo no jest opór powietrza stawia. Także jakbym tymi bocznymi uliczkami, w sensie no tymi wiejskimi i po mieście jeździł cały bak, to spokojnie bym tysiąc sześćset kilometrów zrobił na siedemdziesięciu. Tutaj jest chyba siedemdziesiąt, no siedemdziesiąt litrów powiedzmy, no może siedemdziesiąt dwa, no bo przecież do końca nie wyjadę tego paliwa, bo no żeby nie z syfu nie zaciągała pompa. No i właśnie się dowiedziałem, że Łukasz ma Saaba. Nie wiem, jaki to Saab, nie było tam za-, żadnego znaczka i w sumie zapomniałem zapytać, ale to taki starszy, taki dwudrzwiowy, no taki jakby hatchback, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć. No i ma tam dwulitrówkę z turbo trzysta koni, także <laughs> na przód napęd. Także Łukasz powiedział, jak go trochę ogarnie, posprząta, to da nam na testy. Jestem bardzo ciekawy, jak taki Saab będzie jeździł. Bo klimatycznie to bardzo wygląda, naprawdę. Bo to jest tak starszy wóz po prostu i podoba mi się. Od Łukasza zostały do odebrania progi i spoiler tylko już. Eee, więc powiedział, że za jakieś dwa trzy dni mam przyjechać. No i będziemy mieli komplet. Ten samochód produkuje paliwo. dziewięćdziesiąt pięć kilometrów zasięgu mieliśmy, jak ruszaliśmy. E, wystarczy przejechać kawałek ze stałą prędkością i od razu zasięg się zwiększa. Ktoś mi się dobiera do bagażnika, już widzę.
Siema morda. <laughs> Już zabrałeś błotnik nawet, kurde, nie, przez telefon rozmawiałem.
Zabrałem szybko to.
Piękności.
Ładne, no.
Pod koniec tygodnia będzie spoiler i progi. To chyba wszystko już, nie? A pas przedni on demontował, czy nie?
Pas przedni...
Jest na samochodzie.
Nie, nie ma. On też do malowania musi być.
A, czyli jeszcze, kurde...
Też leży u niego.
Okej, dobra. No dobra, to rozładowujemy. No tak, dobry pomysł, bo one lakierowane z dwóch stron są. To są moje szyby?
Twoje szyby, no.
O, fajnie. Ramkę mają czarną dookoła, fajną. Dobrze będzie wyglądać, jak będzie ramka czarna, czerwony wóz i dookoła ramki będą czarne, to dobrze to będzie wyglądać.
Tutaj ma...
Ale będzie laleczka, kurna. No nic, już niedługo zobaczymy efekty finalne. Graty zrzucone. No i myślę, że za jakieś trzy dni, może cztery, pojedziemy po ostatnie graty i to już będzie wszystko. A, i jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że Łukasz e, ma kolegę, <laughs> który ma Golfa dwójkę, e, który ma siedemset koni i skrzynię D S G i prawdopodobnie będziemy go nagrywać, także też się nie mogę doczekać, bo to przecież Golf dwójka to nie wiem ile to waży, tonę, <laughs> może troszkę więcej, ale to będzie pocisk. W międzyczasie, zanim e, wszystkie graty dojadą na miejsce od Łukasza i Marcin zacznie składać, przyjechał ekspert z firmy White Detail. No i ogarnia nam furę. E, trzeba posprzątać to wszystko porządnie w środku, jakimś płynem czy zabezpieczyć, nie wiem, nie znam się, on jest ekspertem. E, no żeby to tak się nie kurzyło, bo po malowaniu i po tych wszystkich rzeczach to tam po prostu jest taki Saigon, że nie wiem. I jeszcze zabiera fotele do prania, także będzie laleczka. Drzwi, błotniki, zderzaki. I te drzwi najbardziej mi się podobają, bo z tej strony są czerwone, a z tej strony czarne. Jak już jesteśmy na miejscu, to zobaczcie, jak duży Fiat wygląda, którego Marcin składa. Kurczę, muszę cofnąć trochę kamerę. Wszystkie śrubeczki, wszystko nowe. Pięknie. Co to jest? A, okej, to jest stabilizator, łącznik jakiś, tak?
Nie, nie, tu masz, to jest całe mocowanie.
Nie, co to jest?
To jest taki wąs do końcówki kierowniczej.
A, okej. A, bo tu jest przekładnia, a nie magiel. Mhm. Ale to pięknie wszystko wygląda. Skrzynia biegów, jaka czyściutka. Super, most. W końcu można powiedzieć, że to jest most, nie? Bo wszyscy mówią w B M kach most, kupię most, <laughs> kupię most, a tam dyfer jest.
To jest prawdziwy.
Tak. Bak, mocowanie baku nowiusieńkie. Resory. Trzy pióra. Jakie mocowania tu są. E, czy to służy do zmiany wysokości zawieszenia?
<laughs> Nie, to jest po prostu tak, to jest po prostu wieszak resora.
E. Ale jakbyś krótsze założył, to by było niżej auto, prawda?
Jakbyś założył klucze, to by było niżej, tak. No, to jest po to, bo to jest zamocowany na sztywno resor, a tam jest takie wahadełko, że jak on się tutaj ugina, to on się wydłuży.
Mhm. A, okej, w ten sposób rozumiem.
I musi mieć tam ruchome miejsce.
Mhm. Koła od B M ki pasują do Fiata?
Tak, ale na dwie śruby, jak dobrze się zauważysz i nie do końca.
No. Aha, okej.
<laughs> Jeden otwór jest tam y, troszeczkę obok, bo to jest chyba dziewięćdziesiąt osiem na cztery.
Okej. Okej, a B M K ma setkę?
B M K ma sto na setkę, no tak, trzydzieści ma setkę.
Okej. Mhm. Fajny Fiaczek. Najpierw auto zostało odkurzone i wstępnie przetarte, teraz jest pędzelkowane jakimś płynem specjalnym i zaraz wypychamy je na zewnątrz i będziemy karczerem jechać tutaj w środku. A zostało najpierw odkurzone po to, żeby błota tu nie robić, bo to wszystko było zakurzone po tym malowaniu. Minęło kolejnych kilka dni. Jedziemy zabrać resztę gratów od Łukasza i zawieźć do Marcina, przy okazji się rozliczyć. No i to powinien być już ostatni kurs. Jedziemy zabrać progi, pas przedni, lusterka i w sumie już nie pamiętam, czy coś tam jeszcze.
No.
To już ostatni raz. I tak się pewnie spotkamy po pierwszej imprezie, przywiozę ci jakieś elementy do lakierowania.
Pewnie tak.
A, spoiler nadkola jeszcze, Boże, poszerzenie, ja pierdzielę. Klapka tam jeszcze jest.
Wszystko już jest, panie.
Ja pierdzielę. No ekstra. Zobaczymy, jak to Marcin złoży, jak to będzie wyglądać finalnie. Nic już oczywiście nie widać, bo ciemno się zrobiło. Mamy progi, pas przedni. Łukasz nawet yy, wycieraczki pomalował, ramiona wycieraczek. Nadkola mamy, tam mamy część spoilera. A tutaj w środku ze mną jadą lusterka, spoiler i klapka. I patrzcie, nawet od środka jest pomalowana, <laughs> ekstra. Wygląda to wszystko naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że na samochodzie będzie jeszcze lepiej wyglądać. No i wydaje mi się, że kolor to był strzał w dziesiąte. Dobrze, że nie zdecydowałem się na żaden niebieski ani żółty. Dzień dobry. Oho, zaraz mnie YouTube powycina, kurde, przez tą muzykę. Więcej miejsca jest potrzeba, wiesz?
Więcej miejsca?
<laughs> Siema.
Co tam jest? Żółw, no.
No wszystko przywiozłem już, wszystko łącznie z klapką.
A dużo tam, co tam jest?
Zaraz zobaczysz. Dobra, rozłóżmy to. Muszę odłożyć telefon.
Człowieku. Teraz to będzie strzał.
Czerwona szczała będzie.
Patrzcie, ile gratów. <laughs> Wóz w częściach, ja pierdzielę. Dobry. Lusterka są jeszcze. To. I jeszcze zostawił trochę lakieru w razie czego, jakbyśmy.
No tu masz pamiątkę swojego pierwszego czerwonego.
Aha.
<laughs> No dobra.
Fajnie to wygląda wszystko, nie?
No.
Układanka, no to teraz masz roboty sporo.
Całe body.
Całe body, kurde, wszystko. Była myta, dlatego ma zacieki, ale... Oddamy ją do Hansa, niech umyje ją jeszcze raz porządnie. I nawoskuje przy okazji, nie?
No, mówił, że nawoskuje.
Tak powiedział?
<laughs>
No to dobrze, no. No tak, w sumie dobry pomysł, kurczę, później jak pojadę na myjkę czy coś, to nie będzie zacieków tak bardzo, nie będą się trzymały.
Pierwszy i ostatni w życiu wosk.
No tak, to prawda. Z Łukaszem gadaliśmy, to mówiłem, może i tak po pierwszej imprezie jakiś element przywiozę mu do malowania, znając życie. Właśnie się zastanowiłem, jak po drodze jechałem, bo e, teraz będzie kiepsko, bo jak zawsze jak jeździłem, to sobie układałem opony z przodu. Zderzakiem dojeżdżałem, zderzakiem, żeby trzymał opony, a teraz już będzie B, nie będzie można dojechać, bo się zderzak porysuje.
Dojeżdżałeś sobie.
Czekaj, zamknijmy tą bramę, po co tu zimno wpuszczać. Dobra, to w takim razie do Andrzeja jeszcze się odezwę, żeby te nerki jakieś skombinował czarne.
No.
Znaczy w sumie te się trzymają, ale to jak mamy czarne obudowy lusterek, nie?
No, były czarne.
Czarne te wycieraczki.
Nie ma nic tutaj w chromie.
Tak, nie ma nic, także będzie dobrze wyglądać, jak będą nerki czarne.
Nic różnego, jest tylko felgi.
Lampy mamy z przodu z czarnym wnętrzem, tak?
No, to mamy to łuk.
Mhm.
To może ja wygrzebię te stare. Co? To zobaczymy ten stary kierunek, jak on wygląda.
A do, do lampy chcesz przyłożyć, tak?
No.
No bo skoro ma czarne wnętrze, lampa, to kierunek jak damy... Ale z tyłu mamy biały kierunek znowu. Pokaż tylną lampę.
Tak, to jest biały. No.
To może jednak białe, kurde, żeby nie robić tego. Ja bym wolał chyba pomarańczowe, ale niestety za późno się obudziłem.
Jest z tyłu. Nie, on będzie dobrze wyglądał biały. Znaczy biały, on jest dymiony jakiś.
Ten jest dymiony, tak.
No.
A my całkowicie biały wziąć. Dobrze, tak pogadam z Andrzejem.
No, całkowicie biały. No.
Mhm.
W sumie taki też był spoko. No wiesz, ja tu musiałem go <laughs> ratować, żeby się trzymał, no nie?
No wiem, drutować na blachowkręty. No tak, bo to po każdym dzwonie, kurde, to coś odpadało.
Bo ta lampa już jest taka, no. Powypalana i w ogóle.
No dobra, no. A będziemy coś myśleć z tym, żeby jakikolwiek spróbować mu gdzieś łapać powietrza, zrobić od spodu, czy zostawiamy?
Tu jeszcze masz ślady po oponach. Ja bym od spodu coś zrobił, no.
Tak.
Lampy już bym nie robił na tego nurba, żeby może faktycznie będzie ciszej.
Mhm.
Nie będzie tak do ryja z y, tego.
Chociaż chłopaki powiedzieli mi, że na Nurbie, żebym się w ogóle nie przejmował, bo tam latają takie wozy, że kurde, aż bębenki pękają i nikt nikomu nic nie mówi, no.
No, Pojedziesz do
Ale fajnie, dobrze, będzie taka czerwoniutka. Czarna lampa będzie. Wycieraczki będą czarne, okna będą miały ramki czarne. No dobrze to będzie wyglądać. Jak się wszystko złoży do kupy.
Gotowa do, gotowa do sprzedaży.
Gotowo do sprzedaży, dokładnie. Nie no, muszę z nią trochę pojeździć. No dobra, to kończymy ten odcinek. W następnym odcinku będziemy nachodzić Marcina <laughs> i patrzeć, jak mu robota idzie. Także do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.